Rzecz jasna, może istnieć rozrywkowa kultura i kulturalna rozrywka, ale to nie znosi podziału na produkty rynkowo atrakcyjne i te wartościowe w inny sposób. Niestety tej wartości kultury żadne polskie rządy nie rozumiały, najczęściej wpychając ją na siłę na rynkową arenę, a kiedy to nie działało, to albo skazywało ją na marną egzystencję, albo wprost na wymarcie. Dlatego zupełnie mnie nie dziwi kształt pandemicznego wsparcia zaoferowanego przez obecny rząd. Program Kultura w sieci, bo on pojawił się na początku pandemii, to żałosny plasterek, dodatkowo wzmacniający grantozę, wedle której żyje wielu artystów i artystek w Polsce. Zostaliśmy zasypani górą cyfrowego śmiecia, z nielicznymi wyjątkami w postaci na przykład albumu Pejzażu, który serdecznie polecam. Fundusz Wsparcia Kultury wywołał jeszcze większą aferę, bo tak naprawdę nie był funduszem wsparcia kultury, a kolejną wersją tarczy przedsiębiorczej. I ów mityczny algorytm, którym zasłaniał się minister Gliński, zadziałał odpowiednio. Duże firmy dostały dużo pieniędzy, małe mało, a ludzie kultury bez firm na śmieciówkach zupełnie nic. Jeśli największe teatry w Polsce przegrywają z zespołem disco polo, to jak na dłoni widać wady tego systemu. I to bynajmniej nie dlatego, że ktoś, kto robi hałę, dostaje więcej niż kultura przez duże K. To w ogóle nie o to chodzi. Po prostu te podmioty nigdy nie powinny znaleźć się w tej samej kategorii pomocowej. No ale mleko się rozlało. Znowu odbyliśmy rytualne spory na temat tego, co jest kulturą, a co rozrywką i czy rozstrzeliwać za disco polo, czy tylko zsyłać na Sybir. Spory, dodajmy, jałowe, bo to nie jest wina tych, co biorą, kiedy dają. Przecież ci ludzie dosłownie robią wszystko, żeby zarobić jak najwięcej, więc oburzenie jest trochę nie na miejscu. Jasne, Świerzyński z Bayer Full, który z pełną pychą opowiada, jak to on świata swoją muzyką nie zbawia, tylko pogarsza sprawę. Zdarzyło mu się jeszcze jakiś taki wtrend o tym, że kultu nikt nie zna, co można różnie oceniać działalność Kazika Staszewskiego i jego zespołu w ostatnich latach, ale mimo wszystko kult to jest jakby podstawa w ogóle muzyki niezależnej czy rockowej w Polsce od dekad i <laughs> zabawna jest opinia. Tak samo właśnie menadżer Kamila Bednarka, który wulgarnie wręcz się odnosił do ludzi, którzy krytykowali to, że <clears throat> Bednarek i jego impresariat wzięli pieniądze. No ale właśnie, no, Golcowie, czy na przykład Miłosz, zwany też krakowskim Lukiem, o czym nie wiedziałem, ale fajna, fajna sprawa. Przynajmniej wyjaśnili, że te, powiedziałem krakowskim, katowickim Lukiem, przepraszam Kraków, wy na pewno macie swojego Luka, Miłosz nie jest nim. <laughs> Miłosz jest katowickim Lukiem. My tutaj z Wrocławia się pozbyliśmy Luka, teraz nęka Trójmiasto, także tak to wygląda. No ale właśnie, Golcowie czy Miłosz przynajmniej wyjaśnili, że te kwoty nie są z kosmosu, bo ich przeznaczenie jest dla zespołu ludzi. No i można mieć naprawdę sporo zastrzeżeń wobec skali widowisk, jaką odwalają polscy chałturnicy, no ale jednak kogoś zatrudniają. No a to w dobie pandemii i pełzającego kryzysu gospodarczego jest wartością samą w sobie, na pewno.